Siemano, jestem Dzejsiok, jesteśmy nad jeziorem, łowimy okonie. Ogromny wiatr, szturm, wędka Ritmix od Selecta, bardzo tania okoniówka. Nie wiem, czy wy w ogóle słyszycie, bo wiatr jest taki, że no idzie wpaść do wody. W każdym razie połowiliśmy piękne ryby. Zapraszam was do oglądania i uwierzcie mi, że na pewno nudzić się nie będziecie. Lecimy! Wow! Ale przeszedł. O, i ciul. Poszedł. Piękna ryba. Chyba okoń się zapowiada, że to okoń. O cholera. Ole gar. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Nie mogę go podtrzymać. Gnojka. Nie żeby coś, ale ten okoń ma z 38. Koło 4 dych ten okoń jest. Mam nadzieję, że mam miarkę ze sobą. Słuchajcie, jest to przynęta Select Easy Shiner 3-calowy. Taka o. Wyczepiamy rybkę na wędeczkę Select Ritmix do 5 gram. I oczywiście rybka idzie do wypuszczenia. Poszła. Bardzo fajna ryba.
Kurde, nie wiedziałem, czy to wciąć. I szczerze mówiąc, ryba siedziała, miała przynętę w pysku już, kurde, z dobre 10, nie no, z 3 sekundy miała w pysku i dopiero po 3 sekundach ją zaciąłem. Bo tak stwierdziłem, ty, nie zaciąłem. <laughs> Ale jest rybka, okonek, do wody. Let's go! Taki easy shinerek robi dzisiaj furorę. Siedzi ryba i to nie mała, nie najmniejsza. Albo jednak najmniejsza. <laughs> I się spięła. Ładna ryba. Fish on, fish on. Taki garbus. Koło 28,9. A więc wyczepiamy rybkę. Przynęta Vibroworm 5 cm w kolorze ultrafioletowym, czyli chyba tam 0,12. Czyli bardzo fajny kolorek. Bardzo lubię ten kolor, bardzo mi przypadł do gustu. Dużo ryb na niego bierze. Na dosyć ciężkiej główce, bo jest ogromny wiatr, co pewnie zobaczyliście w tym filmie. Także przepraszam za wszelkie mocne podmuchy wiatru i że czasem będzie po prostu ten wiatr mega słyszalny, no ale to nie moja wina. Co zrobię? Nic nie zrobię. Łowimy dalej. Ale było uderzenie piękne. Coś pięknego. Mam nadzieję, że ponowi. Ponowił. Pięknie uderzył za pierwszym razem. Mały okoń. O! I już nie ma tego okonia, już się wypiął. Ogromny wiatr, ale było branie. Ładna ryba, bardzo ładna ryba. Przepiękny garbus. Już wiem, że to będzie garbus, bo ja to czuję na wędce. O cholera. Nie wierzę w to. Kolejny z 35 cm. I to kurde na kopytko 5-centymetrowe Vibroworm. Nie, nie będzie miał 35, ale z 32 może mieć. Przepiękna ryba, patrzcie to. No coś niesamowitego po prostu. A więc wypuszczamy tą rybę. Przepiękny garbus. Ach, poszedł.
I kolejna ryba. I to jeszcze chyba ładniejsza. Ło! Ło, śliczny garb. O ile to nie szczupaczek, ale wydaje mi się, że garbus. Patrząc po tym, jak idzie, to garbus. O cholera jasna, co tu się dzisiaj dzieje? Co tu jest dzisiaj za dzień konia? Nie wierzę w to. Ja w to po prostu nie wierzę. Kolejny garbus, koło 25 cm, jak nie więcej. Więc słuchajcie, kolejna ryba. I to nie mała. Na znowu Vibroworma 5 cm poszedł do wody. Łowimy dalej. <laughs> Nie mogę. O, oj, wypadł. <laughs> Mocne, mocne, nie powiem, że nie. Ładny. Całkiem, całkiem. Taki 25. Taki garbusik. Ty, nie czułem brania kompletnie. Chciałem podbić, obróciłem głowę w ogóle w drugą stronę i czuję, coś mi uderzyło. No to taki garbus. <laughs> Coś pięknego. Ładny. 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 Szczupak ładny. Ładny szczupak. <laughs> Nie no, może nie ładny, ale kurde, no myślałem, że to garbus. Jak to by był garbus, to Jezu. Jaki to by musiał być garb. Chyba z 40. Klasycznie, nie? Nie mogło być tak, że tylko złowimy okonia. No przecież trzeba złowić szczupaka na jednym wyjeździe chociaż, no. Co to by był za wyjazd na moje jezioro, jakbym nie złowił szczupaka, no.
Puszczaj! Taki oto przepiękny gigant. <laughs> Powiem wam, że uderzenie przepiękne, nie? Jakby ryba uderzyła tak, że śpiącego by obudziła, ale nie cieszę się z tego, że to szczupak. Wolałbym, żeby to był okoń. Naprawdę. Bo jeśli to by był okoń, to to by nie był mały okoń. A więc dziękuję wam bardzo ślicznie za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcji i lajku. I koniecznie dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobało. Mam nadzieję, że było fajnie. Według mnie fajnie, fajne ryby wpadły, tak naprawdę bardzo spontaniczny wypad, czyli to, co lubię najbardziej. I co, widzimy się przy następnym filmie. Elo!